Legal, tender and fine. She's not conceited, but she knows she's legal, tender and fine.
But diamond. This is.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku Shotguna. W dniu wczorajszym przeprowadziłem serię testów strzelby automatycznej Bora 99 firmy Uzkon. No, wróciła ze strzelnicy, wypada ją przejrzeć i przeczyścić, dlatego dzisiejszy odcinek o tym, w jaki sposób tą strzelbę rozebrać i na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o samą obsługę strzelby. Oczywiście rozbierzemy ją no tak jak to użytkownik robi, nie będziemy rozbierać zamka czy też innych newralgicznych elementów. No, podejrzewam, że będzie to bardzo brudna robota. Dzisiaj będzie mi towarzyszyła szmata i bardzo brudna szmata. Oczywiście w pierwszej kolejności sprawdzam, czy strzelba jest rozładowana i bezpieczna. W końcu przyjechała ze strzelnicy. Komora jest pusta, nic złego się nie dzieje. Możemy oddać strzał kontrolny w bezpieczne miejsce. Najpierw wstępne oględziny. O, coś nam tutaj wystaje, to jest przycisk od zwalniania magazynka. Spójrzmy, czy to tylko odkręcenie. Kluczyk imbusowy, tak na oko to będzie dwójka. Zobaczymy, czy rzeczywiście. No tak jest, pasuje. Lekko zapewne należy wcisnąć, po czym dokręcam. Mam nadzieję, że nie jest to jakaś większa awaria. O, trafiło na opór. O, czyli od razu pierwsza uwaga. Należy dokręcać tego typu śrubkę, ponieważ możemy ją zwyczajnie zgubić, a w związku z tym, że ona jest na sprężynie, to no, znalezienie tego na strzelnicy byłoby wyjątkowo trudne. Przystępujemy zatem do rozebrania strzelby. Najpierw odkręcamy śrubę mocującą plastikową przykrywę. To nie było rozbierane jeszcze po strzelnicy. No, widzę, że mocno to zostało przykręcone. I bardzo dobrze. Czyli w związku z śrubami mieliśmy pewną awarię, o czym zapewne wiecie, oglądając film test. Ściągam pokrywę. Tutaj nic złego się nie dzieje, możemy to spokojnie odłożyć. Co robimy dalej? Mianowicie odkręcamy w tej chwili tą śrubę, która właśnie nam się odkręciła wczoraj. Od razu trzeba będzie dokonać pewnych oględzin. Co takiego z tą śrubą jest nie tak, że ona uległa odkręceniu? Wydaje mi się, że powinna być odwrotnie założona, ale zobaczymy. W tej chwili możemy lekko odciągnąć zamek i spróbować wyciągnąć lufę. Powinna nam wyjść.
Ach, troszkę siły przy tym trzeba jednak. O, wychodzi. Dobrze. Coś. Tak jest. Wyszło bez żadnego problemu. Dokonajmy oględziny samej lufy. Bardzo dobrą rzeczą jest to, że właściwie górna część komory zamkowej stanowi jedną część z lufy, co ułatwia od razu jej wyczyszczenie. No, nie widzę, żeby coś tu się złego działo, ale przy okazji zrobimy jeszcze jedną rzecz, o której nie powiedziałem na ostatnim filmie. Mianowicie lufa wyposażona jest fabrycznie w czoki. No tu nieco jest rozbieżność pomiędzy tym, co można kupić, a tym, co oferuje właściwie nie sama firma Uzkon, a instrukcja obsługi. Mówi o trzech czokach. W zestawie znajdują się dwa czoki. Myślałem, że to jakaś pomyłka, ale sprawdziłem w internecie rzeczywiście. No, wiele filmików ukazujących to dodatkowe wyposażenie pokazuje dwa czoki. Pamiętajmy zawsze, żeby wykręcać czok po każdym strzelaniu i bardzo dokładnie. No, wychodzi bez problemu. Kluczyk jest załączony oczywiście w zestawie. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby bardzo dokładnie wyczyścić gwint samego czoka, jak również przed wkręceniem dodać tutaj troszeczkę tłustszego smaru, co zapobiegnie zapiekaniu się czoka. Obejrzyjmy, co tutaj się dzieje. Nic złego nie widzę. Odkładamy. Lufę na razie możemy odłożyć. Teraz przystępujemy do dalszego demontażu. W tym celu lekko wyciągamy zamek, zdejmujemy teraz tą część. To proszę dobrze wyczyścić, to jest taki fragment, który łączy nam rurę gazową z lufą. On jest w tym miejscu. Podejrzewam, że będzie bardzo brudny. No, zaryzykuję. Nie myliłem się. Szmata już jest nam potrzebna. W tej chwili lekko cofamy sprężynę suwadła, przytrzymując jednocześnie górną część zamka. W ten sposób, żeby sama rękojeść przeładowania ustawiła nam się dokładnie nad tym otworem. Tutaj jest taki malutki otworek. Z tego względu, że będziemy musieli po prostu wyjąć troszeczkę na siłę. O, wyszedł. Bardzo dobrze wyszedł. I w tej chwili powinienem jednym ruchem zdjąć całe suwadło. Ach, jeszcze nie. Cofnę ją jeszcze troszeczkę. Po drugiej stronie znajduje się taki Przełącznik, który to pozwala nam w łatwy sposób uwolnić całą część. Na razie to odłożymy tak, jak żeśmy to wyjęli. Możemy zdjąć sprężynę. Producent nie zaleca już specjalnie dalszego rozbierania, szczególnie demontażu rury gazowej, czyszczenie wewnątrz. Sam producent zaleca robić czysto sporadycznie, dlatego nie będziemy w tej chwili się tym zajmować. W związku z tym możemy na razie odłożyć szkielet. I tu chciałem zwrócić uwagę właśnie na tą część przednią. Ona jest tak dosyć luźno zawieszona, ale proszę się przyjrzeć, w jaki sposób ona jest umieszczona na tej szynie, ponieważ od tego będzie zależał nam nasz późniejszy montaż. Odkładamy sam zamek. Zamek możemy w łatwy sposób zdjąć. Nie jest to takie bardzo brudne. Spodziewałem się dużo gorszego zabrudzenia. Dokonajmy oględzin samego zamka. Przede wszystkim iglicy. Zobaczmy, czy bez problemu po naciśnięciu na jej tylną część z przodu pojawia się nam iglica. Ona ma taką małą wewnętrzną sprężynę. Nie powinno być tu żadnych zgrzytów, trzasków czy jakiegoś hamowania iglicy. Możemy ją wysunąć i dokładnie obejrzeć. Drugim elementem jest rygiel. Możemy od dołu go leciutko popchnąć, on powinien nam się unieść i bez żadnego oporu opadać. Trzecim najważniejszym elementem do sprawdzenia jest pazur wyciągu. Proszę na siłę go nie usiłować wygiąć czy coś z nim zrobić. On posiada swoją własną wewnętrzną sprężynę, w związku z tym starając się trzymać jak największą część tego elementu, pazura wyciągu, delikatnie go nacisnąć i zobaczyć, czy bez problemu poddaje się naciskowi oraz czy wraca do pozycji wyjściowej. Nic złego się tutaj nie dzieje poza takim ogólnym wyczyszczeniem. Nie wymaga dodatkowych ingerencji.